No to teraz przypomnijmy sobie, co robić, jak pracować z dziećmi w domu w wieku żłobkowym. Paulina Mistal jest z nami, logopeda. Paulina, witam Cię bardzo serdecznie.
Witam. Dzień dobry.
Powiedz, jak to jest? Dzisiaj dzieci wracają do żłobków, ale nie jest to obowiązkowe, też nie wszystkie mogą, bo nie wszystkie żłobki będą otwarte. Czy ten czas pandemii, ten czas, kiedy dużo czasu jednak mieliśmy na to, by spędzać go z dziećmi, jest takim dobrym momentem na wprowadzenie różnego rodzaju zmian bądź zadań u dziecka?
Mhm. Tak, jak najbardziej. Jeśli chodzi w ogóle o rozwój mowy dziecka, to musimy przede wszystkim pamiętać o tym, że no nie jest to umiejętność wrodzona. Dziecko ją nabywa w ciągu pierwszych kilku lat życia. Dlatego tak naprawdę rodzice, opiekunowie, którzy przebywają właśnie z dzieckiem, powinni zadbać o to, żeby stymulować pod względem językowym dziecko w zasadzie cały czas. Robimy to podczas różnego rodzaju czynności właśnie takich codziennych, czy jest to wspólne gotowanie, wspólna zabawa, spacer z dzieckiem. Cały czas opowiadamy o świecie, opowiadamy o tym, co wokół nas się znajduje, ale też zadajemy dziecku pytania, żeby właśnie stymulować bardziej ten rozwój mowy i żeby zachęcać go do interakcji z nami.
Mhm. A powiedz, czy myślisz, że jest tak, że przychodzi taki moment w czasie rozwoju dziecka, że ono jest już gotowe i faktycznie zaczyna mówić?
Mhm.
Czy jeżeli ja sobie namyślę, że ten czas, te 2 miesiące, kiedy muszę zostać w domu, będę bardzo dużo mówić, ono zacznie mówić, czy ja mogę się tak nastawić, czy to jest ryzykowne jednak podejście?
Myślę, że to tak nie do końca tak działa, że jeśli właśnie tak będziemy starać się tylko te 2 miesiące wykorzystać w taki sposób aktywny, to już jakby wszystko zrobimy, tak? No, na to trzeba pracować systematycznie, regularnie i właściwie przez cały czas. Oczywiście ten moment kwarantanny, tak, który był, z pewnością był to taki dobry moment na to, żeby rozwinąć bardziej tą relację z dzieckiem, żeby spędzić z nim więcej czasu właśnie w takiej relacji, w takiej interakcji. Spędzać czas poprzez zabawę, właśnie śpiewanie piosenek, wierszyki, jakieś zabawy, to myślę, że tak, to na pewno wpływa rozwijająco.
Mhm. A czy na tym etapie, na etapie dziecka, które chodzi do żłobka bądź jest w tym takim wieku, czy możemy już powiedzieć, że ono ma jakąś wadę? Że czy możemy zauważyć coś, wychwycić, że z czymś może być problem?
Tak, zdecydowanie. Właśnie utarło się troszeczkę tak, gdzieś tam pewnego rodzaju mit krąży, że logopeda to jest tylko taka pani, która pracuje nad wadą wymowy, tak? No natomiast niekoniecznie tak jest, tak w ogóle w zasadzie nie jest, bo my jako logopedzi zwracamy już również uwagę na dzieci, które w zasadzie się urodzą, tak? Już wtedy można zwrócić uwagę na to, że na przykład dziecko ma krótkie wędzidełko i trzeba je podciąć, żeby później nie było nieprawidłowości i gdzieś tam konsekwencji właśnie na dalszych etapach rozwoju. Natomiast no, zwracamy uwagę już właśnie od tych pierwszych miesięcy, lat życia, zwracamy uwagę na to, czy pojawia się kontakt wzrokowy, czy dziecko wchodzi właśnie w relację, w taką zabawę naprzemienną, czy reaguje na swoje imię, czy pojawia się gest wskazujący.
Oczywiście słowa też są ważne i zwracamy uwagę na to, czy one pojawiają się na tych odpowiednich etapach rozwoju mowy dziecka. Natomiast musimy zwrócić jeszcze uwagę właśnie na szereg innych rzeczy, które dzieją się jakby dookoła tej mowy i które są takim etapem właśnie przedwerbalnym jeszcze, ale już też komunikacyjnym.
No właśnie, bo to też jest bardzo ciekawe, że mówimy tutaj o mowie, ale tak naprawdę ty wskazujesz na różnego rodzaju obszary, które nie są tak stricte z tą mową związane.
Mhm.
Tak na co dzień być może się w ten sposób nie myśli, prawda? Że spojrzymy na siebie i to będzie świadczyło o tym, że dziecko gdzieś tam
Tak, dokładnie. Mhm.
może mieć trudność.
Tak, właśnie chciałam powiedzieć, że logopeda kojarzony jest gdzieś tylko z tą mową, czyli tylko z tym słowem.
Tak.
Natomiast no, musimy zwrócić uwagę jednak na to, że pozostałe te czynniki są równie ważne i myślę, że wzbudzenie takiej świadomości w ogóle w społeczeństwie, w rodzicach, w opiekunach jest niezwykle ważne, żeby właśnie zwracali uwagę na to, czy pojawiają się te wcześniejsze, intencjonalne już aspekty komunikacyjne, właśnie ten kontakt wzrokowy, kwestia rozumienia też poleceń, czy dziecko reaguje właśnie na to swoje imię, czy jest ten gest wskazujący, o to w ogóle też ostatnio pojawia się bardzo dużo pytań i jest to niezwykle ważny aspekt, bo właśnie w ten sposób dziecko, zanim zacznie mówić, pokazuje nam coś, co chciałoby właśnie w ten sposób jakby opowiedzieć, tak? Czyli mamo, popatrz, ja widzę na przykład jakieś zwierzątko, albo w ten sposób może zadawać różnego rodzaju pytania, tak? Mamo, co to jest?
Mhm. A powiedz, czy popełniamy jakieś błędy podstawowe? Czy możemy mówić tutaj o jakiejś takiej bazie najczęściej popełnianych błędów przez rodziców w tym wieku takim żłobkowym, które mogą wpływać na to, że dziecko będzie miało problem z mową?
Mhm. Myślę, że tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, w jaki sposób mówimy do dziecka, czyli często rodzice, opiekunowie właśnie, dziadkowie też, mówią w taki sposób pieszczotliwy, bo wiadomo, że jest to maleństwo, więc trzeba potraktować tak fajnie opiekuńczo. Natomiast niezwykle ważnym właśnie aspektem jest to, żebyśmy jednak mówili w taki sposób wzorcowy, żeby dziecku od razu od tych pierwszych dni życia dawać prawidłowy wzór właśnie wymowy, tak, języka polskiego. Kolejną rzeczą myślę, że są nowoczesne technologie, które jednak współcześnie bardzo zdominowały nasze życie i jednak tutaj musimy być bardzo ostrożni na to, w jaki sposób no właśnie dawać je dziecku, a w zasadzie nie dawać, dlatego że tutaj specjaliści mówią o tym, żeby dziecko do drugiego roku życia w ogóle nie miało kontaktu z wysokimi technologiami.
To znaczy, mówimy tutaj o telefonie czy o bajkach w ogóle?
Mówimy tutaj właściwie o wszystkich cyfrowych urządzeniach, czyli i smartfon, i tablet, i telewizor, i laptop. To tutaj właściwie mieści się wszystko w tym jednym obszarze. No i ja zwróciłabym też tutaj uwagę przy okazji na zabawki grające, które mają równie negatywny skutek, co właśnie te wysokie technologie.
No właśnie, ale z drugiej strony wydawałoby się, że zabawka grająca, zabawka, która mówi, która śpiewa alfabet, to jednak będzie stymulować do tego, żeby właśnie się jakoś to dziecko pobudziło, jeżeli chodzi o mowę.
Mhm. Tak, i to jest takie właśnie błędne podejście, taki mit, który gdzieś tam krąży, Jest z pewnością jakby powszechny z tego względu, że producenci tak, zachęcają do zakupu ich produktu, ponieważ właśnie mówią o tym, że ta zabawka będzie stymulowała rozwój mowy. No to ja tutaj zaznaczę od razu, że dziecko nie nauczy się słów, nie nabędzie mowy właśnie z takich zabawek, czy właśnie poprzez oglądanie różnego rodzaju bajek, korzystanie ze smartfona, bo dziecko nabędzie język tylko właśnie w tej interakcji z drugim człowiekiem. To jest dla nas najważniejsze.
To jest niezwykle istotna informacja, ale myślę sobie, że dla takich rodziców, którzy siedzą teraz w domach, no bo też muszą być może też z wyboru, to jednak to jest trudne, żeby cały czas mówić do dziecka, które być może jeszcze nie potrafi odpowiedzieć.
Mhm.
No a z drugiej strony, jeżeli do tego dziecka nie mówimy, nie włączymy mu bajki, no to ono się nudzi. Czy mu na tą nudę pozwolić?
Mhm.
Jak tutaj rozwiązać ten problem? No bo nie jesteśmy w stanie całej swojej energii poświęcać tylko dziecku.
Tak, to na pewno też tutaj zależy wiele od wieku dziecka, prawda? Natomiast jeśli chodzi o takie dziecko, które już ma około 3 lat, czy w ogóle jest w takim wieku przedszkolnym, to myślę, że ta nuda może wpłynąć w taki sposób pozytywny i wręcz rozwijający, bo my właśnie w tym momencie, w takim współczesnym świecie jesteśmy tak bardzo w ogóle przestymulowani bodźcami wzrokowymi czy słuchowymi, że ten układ nerwowy małego dziecka jest tym po prostu właśnie przebodźcowany, przestymulowany, zbyt pobudzony i myślę, że taka nuda może wpłynąć wręcz kreatywnie jednak na rozwój dziecka, pobudzić też wyobraźnię.
Mhm. Czyli co, troszeczkę widzimy, że nasze dziecko zaczyna nam marudzić, widzimy, że niekoniecznie się czymś zajmuje, przeczekać, ono się w końcu czymś zajmie?
Myślę, że może nie od razu samo, tak? Na pewno gdzieś trzeba będzie dziecku pomóc, nakierować, w jakiś sposób też czymś zainteresować, więc tutaj rodzic też odgrywa istotną rolę.
Okej. Paulina Mistal była naszym gościem, logopeda. Zachęcała do tego, abyśmy jak najwięcej rozmawiali z dziećmi w wieku żłobkowym, jeżeli do tego żłobka go nie posyłamy. Bardzo Ci dziękuję, Paulina.
Dziękuję.
Może jeszcze tylko na koniec powiedzmy, gdzie można Ciebie znaleźć, bo ten niezwykle ciekawy profil na Instagramie prowadzisz.
Tak, zachęcam Państwa do obserwowania mnie na profilu facebookowym i na Instagramie pod takim pseudonimem Pani Logopedyczna. Zamieszczam tam bardzo dużo różnego rodzaju zabaw paluszkowych, wierszyków, piosenek, więc myślę, że to może być taka inspiracja dla rodzica, jak spędzić właśnie ten czas efektywnie.
Super. Pani logopedyczna, dziękuję Ci bardzo i Państwa zapraszam już za chwilę informacje z regionu.
Dziękuję.